Witam serdecznie widzów w obiecanej serii z Gothica 3. No, jak wiadomo, z tej strony Lares. Na wstępie, jak zwykle, odbijemy Ardeę, potem jakieś informacje. No i tyle. Rozpoczynamy naszą rozgryweczkę. Dzisiaj mamy środę. Bardzo dobra data. 12, 12, 12. No, w moim życiu to ostatnia taka data, <laughs> która będzie miała taki sam na początku dzień, miesiąc i rok. <clears throat> O, mamy pierwszy poziom. Nie było ciężko go wbić. Zobaczmy jeszcze nasz poziom trudności. Jest średni, czyli jest ok. Nie wiem jeszcze, jak mnie słychać. Jeżeli będzie mnie słychać gówniano, no to niestety będę musiał przestać nagrywać swój głos frapsem, tylko jakimś, przepraszam, jakimś programem, na przykład Audacity. No nie będzie tutaj problemu z tym. No ale jeszcze zobaczymy, jak będzie po dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No, mam dosyć cicho grę w opcjach. Ja będę słyszał cicho, ale wy zapewne będziecie słyszeli głośno. Więc jest w porządku. O, nie ma co takiego ciekawego mówić przy odbijaniu miasta. Mogę tylko powiedzieć, że przybycie na kontynent miało wyglądać inaczej. Niestety zastaliśmy orków. No i niewolników.
Słabo możesz?
Gdzie? Jeszcze level muszę wbić jeden.
Ani kroku dalej.
Pyk. O ty frajerze. Wracaj. Stawaj do walki, a nie uciekasz. Walcz jak mężczyzna. No dobra, spadaj. Może będzie level. Co to za lak? Co to ma być? 50 expa. No to spadaj zaraz, może jeszcze mi doda expa. No jednak nie. No trudno. Mamy wilka. Zaraz dobijemy. A nawet nie. Mamy ścierwojada. Mam nadzieję, że nie zginę. A widzicie. Uciekł ork. Dostaliśmy level. 50 doświadczenia. Jest ok.
Możemy wrócić do wioski. Zorientować się, co tam się dzieje. Ile rannych osób. Ile nieżywych. Dobrze, splądrujmy pozostałości po bitwie. Ojej, oj. Jakieś flagi nieproszone. Fiolki, fiolki zawsze się przydadzą. Później będziemy robili jakieś mikstury lecznicze. Wiadomo.
Tu jest napisane coś o alchemii.
O, jak miło słyszeć głos naszego bohatera. A nie jakieś cioty z Gothica 4. Tak, tak, zaraz posypią się hejty. Wiecie co, nie interesuje mnie to. Ci, co są za Gothiciem 4, to już mówię im do widzenia na wstępie. Co tam jeszcze ciekawego? No tu mamy jakieś zardzewiałe miecze, wszystko śmieci takie, które warto zbierać. Dobry grosz jest z tego na przykład na początkową jakąś zbroję, czy chociażby hełm. Jeszcze tak na wstępie, jak pierwszy odcinek, to mam dla was takie głosowanie. To już będzie zależało tylko od was. Mi to jest obojętnie. Możecie wybrać, po której stronie ja się opowiem. No to macie do wyboru, wiadomo. Beliar, Innos i Adanos. Jak chcecie jeszcze raz Innosa, nie ma problemu. To ja się dostosuję do was, a nie wy do mnie. No dla mnie będzie przyjemnością zagrać po każdej z tych stron. Więc no macie czas. No wiadomo. No znaczy wiadomo. Rozgrywka się od początku toczy już po którejś ze stron. Więc macie czas do tam trzeciego, czwartego odcinka, żeby zadecydować. No i wiadomo, odpowiedzi w komentarzach. Ja to tam wszystko przeliczę tego, no tam wiadomo, liczyć nie trzeba będzie zbytnio. No ale ci, co nie piszą komentarzy, to też proszę ich o to, żeby napisali swoje zdanie. Możecie też napisać na przykład, nie wiem, no wszystko zrozumiem. Nie ma problemu. Jakichś takich planów nie będę swoich mówił, jeżeli chodzi o postaci i tak dalej, poszczególne miasta. Dowiecie się tego w swoim czasie, w trakcie rozgrywki.
Odcinki, mówiąc odcinkami. No, maksymalnie tutaj już się postaram. Znaczy, no, nie będzie to dla mnie problemem. Jeżeli nie będę miał żadnych problemów technicznych ani innych, no to i nic mnie nie będzie zniechęcało, to odcinki będą 2 razy w tygodniu. Myślę, że to odpowiednia liczba, tak żeby mi nie było nudno i żeby wam nie było nudno.
Dość problemów. Powinien być mądrzejszy.
I żeby ta seria trochę trwała, a nie taka tygodniówka.
Nieciekawe.
<laughs> Oczywiście będą jakieś tam, będę miał na przykład większą chęć, jakąś, nie wiem, motywację czy cokolwiek do nagrywania więcej, to oczywiście na przykład będzie więcej odcinków w jednym dniu, no ale to już w takich wyjątkowych sytuacjach.
Powinien być mądrzejszy.
Co tam jeszcze ciekawego? No, z mojej strony to tyle, jeżeli chodzi o tą serię. No wiadomo, każdy dialog, każda rozmowa, oprócz tych takich najnudniejszych, będzie oczywiście pokazana, nic tam nie będę
Lepiej uważaj, co mówi.
Żartujesz sobie?
pomijał. Tak jak było to w ostatniej serii z Gothica 3.
Powinien być mądrzejszy.
Lepiej się nie wtrącaj.
Co jeszcze? No już chyba z takich informacji najważniejszych to wszystko.
Wiem, stary, wiem.
Ciebie to nie obchodzi.
Wiadomo, żadnym tam magiem nie będę. Takie pierdoły. Musi być siła, moc, no tam jakieś zaklęcia to zrobimy, ale jeżeli no będą na to punkty, będzie na to czas, wszystko, to będą zaklęcia jakieś tam.
Takie łatwe.
Postaram się, żeby ta seria była dokładniejsza i lepsza od tej pierwszej.
Uważaj, co mówi.
Mówią, że pierwsze serie są najlepsze, no nie zawsze. Ja tak szczerze z mojej pierwszej serii byłem średnio zadowolony. Znaczy, wtedy byłem bardzo, ale teraz jestem średnio zadowolony. Nie było to najlepsze.
Jeszcze więcej.
I teraz będzie to lepsze. <laughs> W miarę możliwości.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
No i mówcie, co tam u was. No, niedługo, jak wiadomo, mamy koniec świata, <laughs> w który oczywiście nie wierzę, jest to bajka i <laughs> po prostu zysk dla ludzi.
Dość problemów.
Ale ci, co w to wierzą, to niech mają taki prezent na koniec świata w postaci Gothica. <laughs> Przepraszam was bardzo za to ziewanie.
Tutaj mamy ciekawą informację na pulpicie.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
I nastała ciemność. Soundtrack, kurwa, 10 na 10. Z mojej strony muzyka gotikowska, mistrzostwo. Czasami lubię sobie nawet tak na YouTube puścić, odpalić sobie jakąś nutkę z G3. Oczywiście gorące pozdrowienia dla wszystkich oglądających ten filmik. Wyszczególnione osoby to Matias, Nehiro, Filipek i tam jeszcze parę osób, których nie pamiętam. Zobaczmy, co tam nazbieraliśmy. No jest trochę tego złomu, przyznacie. Jeszcze teraz, omijając główny wątek, przejdziemy się do tamtej latarni morskiej, żeby wykonać jednego questa. Ale przedtem zrobimy sobie szybkiego laga, wiadomo, i możemy biec dalej. 40 FPS-ów, teraz 26, 30, no jest ok. Jak za dawnych czasów. Wtedy to jeszcze nagrywałem na XP-ku. Teraz to już jest siódemka. Ale gra jest stabilna. Od razu mówię, że nie będzie żadnych quest packów i takich tam innych głupot. Bo uznałem już w tamtej serii, że była to głupota, niepotrzebna rzecz. Gra staje się łatwiejsza. Jest sporo nowych questów, na których i tak nie wykonam, nie wykonałem. No i niepotrzebny to jest to zbędny mod, jak dla mnie. Znaczy, no nie jest, jest zbędny, ale na przykład dla mnie na tej serii. Bo tak prywatnie, osobiście sam sobie chętnie zagram, na przykład na takim quest packu. Ale to potrzeba na to sporo czasu i no i tyle. No i jest to spore ułatwienie do gry. Ta gra nie potrzebuje żadnych modów, jest najlepiej została przedstawiona przez samych twórców. Jedyne co używam to patcha 1.7.3 standardowo. Wystarczający dla mnie patch, nie potrzebuję innego, nowszego, ani innych tam. A słyszałem, że chyba jest już 1.7.5 i to jest podobno ostatni patch do G3. No ile można, ludzie, tych patchy.
No, ja tam żadnych błędów nie mam z tą grą i mi patche niepotrzebne. Jedynie tylko mam ten patch z powodu lepszej tekstury, ładniejszych czcionek. No ogólnie jakoś tak przyjemnie to wygląda wszystko. Oj, przepraszam was wszystkich za pominięcie dialogu.
Masz tu niezłą wieżę.
Tak, w sam raz dla takiego starego wilka morskiego jak ja. Ale wierz mi, to niebezpieczna okolica. Wszędzie pełno szczurów okrętowych. Nie dadzą staremu wilkowi morskiemu odrobiny spokoju.
Widziałeś jakichś orków?
Niech mnie uchowają niebiosa. Mam nadzieję, że mają lepsze zajęcia niż straszenie biednego starca.
No, dla nich nie ma znaczenia, czy to starzec, czy młody.
Te szczury okrętowe nie będą cię już więcej niepokoić.
Aby zdatny do roboty. <laughs>
Wiedziałem, że mi pomożesz, marynarzu. Nie mam zbyt wiele, ale przyjmij tę nagrodę. Trzymaj się!
O, dzięki.
Pokaż mi swoje towary.
Sprzedamy ci trochę tego złomu. To zostawimy. <laughs> No widzicie. Już jakiś grosz jest na start. Zostawmy sobie tą tarczę. Resztę sprzedamy. Co masz? Wytrychy wiadomo wezmę. Kilof wezmę. Kilof to jest taki quest związany z kilofami tam w późniejszym etapie gry. Więc warto zbierać kilofy, jakieś tam piły itp. A teraz, żeby nie tracić czasu, użyjemy sobie teleportacji. Jeszcze przy okazji będę miał możliwość sprawdzenia, czy nie będzie żadnych problemów z teleportowaniem się. Czy Fraps nie będzie siadał i tak dalej. Wszystko jest ok. Wszystko śmiga, dobra. Chodźmy porozmawiać z takim dowódcą, przywódcą tej wioski.
Co zrobiłeś? Orkowie pozwoliliby nam żyć. Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobili z nami porządek.
Oj, tam damy radę.
Musisz się udać do Reddock.
Nie ma problemu.
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
No piękna grafika.
Co z tobą nie tak? Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni? Xardas jest przywódcą orków.
O nie.
Zdradził nas.
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
Ten napis tam na dole.
Zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia.
Pod paskiem, patrzcie, <laughs> kruszpach.
Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
Poczekam i popatrzę.
Co jest w Reddock?
Co jest w Reddock?
Obóz buntowników to w samym środku lasu. Pełno tam wilków.
Dam sobie radę z wilkami.
Dam sobie radę z wilkami.
Ha.
Tak, ale te bestie są wyjątkowo agresywne.
Oj. Ma rację.
No i sam nie znajdziesz tego miejsca. Twój kumpel Gorn chyba wie, gdzie go szukać.
Poczekam i popatrzę.
Ciekawe skąd.
Idź z nim pogadać.
Nie ma problemu.
Co mam powiedzieć buntownikom?
Powiedz ich przywódcy, żeby przysłał nam wojowników.
Hej, co chcesz
No przecież są wojownicy.
Sami nie mamy najmniejszych szans.
To wciąż ta sama historia.
A teraz i my siedzimy w tym po same uszy.
Mam na myśli siebie i tych z tyłu.
Ciebie to nie obchodzi.
Hamlar.
Nie mam z tym problemu.
Zapamiętam to imię. Chodźmy do Diego.
Znów wpakowaliśmy się w kłopoty.
<laughs> Dokładnie. Jak za starych czasów, co?
Nie przykładałbym do tego żadnej
Co tu się stało?
Najwyraźniej orkowie wygrali wojnę z królem Rhobarem.
uwagi.
A teraz przewalają się jak fala przez tę ziemię, zniewalając ludzi.
Jasne, czemu nie?
Ale przede wszystkim chciałbym się dowiedzieć, co się stało z Lesterem.
Nie przykładałbym do tego żadnej uwagi.
No to chodźmy do Lestera, który jest przy plaży. Ma swoją taką chatkę. A najpierw zajmijmy tą bestię. <laughs> Ścierwojad. Zgon. Daj, motherfucker. Jezu, jak klotkuję. Weźmy ziele lecznicze. Przyda się do mikstur. Dobre ziele nie jest złe. Tam plaża, patrzcie tutaj. Piękna cywilizacja. Słońce świeci, czyste niebo.
Złe wieści! Nie będzie posiłku!
A, głodny jestem.
Widzę. Co się stało?
Idź szukać statku!
A, statku.
Wątpię, czy go znajdziesz.
Co?
Piraci! W mgnieniu oka było po wszystkim.
A to
Co z naszym wyposażeniem?
zjedli.
A jak sądzisz? Musimy zdobyć nowy ekwipunek. Porozmawiaj z Diego. Niewiele jest rzeczy, których nie potrafi załatwić.
Zawsze jakieś utrudnienia. Co teraz zrobisz?
Co teraz zrobisz?
Spróbuję się jakoś dostać na południe.
No cholerę tam.
Ale chyba się jeszcze spotkamy.
Tak sądzę.
Przypal jakieś ziele, ziomoś.
Pewnie nieźle się bawi.
No, musimy trochę ściszyć muzykę, bo jest coś za głośno, tak czuję. 6%, dobra. To będzie 4. I biegniemy na górę. Ojej, oj. To się zmęczył.
W końcu
Fajne miasto, takie spokojne. No w sumie to nie można nazwać tak miastem, tylko taką wioską bardziej.
Po prostu przestań
Co tam?
Piraci.
kombinować.
Te dranie zwiały z naszym skarbem.
Na to wygląda.
nie przykładałbym do tego żadnej uwagi.
Obawiam się, że tym możemy się zająć dopiero później. Widzisz, mamy pewien problem.
Jaki problem?
Jaki problem?
<laughs>
Jeśli będziesz się tak dalej zachowywać, nigdy tego nie
Porozmawiaj ze starszym wioski.
Rozmawiałem z nim już.
załatwimy.
Rozmawiałem ze starszym wioski. I co proponujesz?
Najpierw musimy ogarnąć ten bałagan, którego narobili orkowie.
Przestań. I tak jest już źle.
Jeden z nas musi się dowiedzieć, gdzie ukrywa się Xardas.
No wiadomo. No i będę to ja.
Nekromanta wchłonął moc Beliara i jest mistrzem orków.
Nie mam z tym problemu.
Ne tam.
Chyba powinieneś się zająć Xardasem.
Gdyby to było takie łatwe.
Skąd weźmiemy nowy ekwipunek?
Nie bałbym się Xardasa wcale.
Wiesz, jak to działa. Bierz, co tylko zdołasz.
Przestań.
I nie pozwól, żeby ktokolwiek ci to zabrał.
I tak jest już źle.
A ponieważ orkowie są teraz władcami Myrtany, na
Jak dają, to wiesz, nie? No dokładnie.
Po prostu przestań kombinować.
pewno zdobędziemy od nich dobry ekwipunek.
I ciężki.
Co planujesz?
Znasz mnie.
Poczekam i popatrzę.
Jestem wszędzie, gdzie nadarza się jakaś okazja. Teraz Myrtana to terytorium orków.
Lepiej się nie wtrącaj.
Co nie znaczy, że będę się im podlizywał.
Fajnie to brzmi.
Wyruszę na południe.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Na pustyni na pewno czeka jeszcze nie jedna okazja.
Ten też? Wszyscy na południe.
Możesz wyruszyć z Gornem.
A kto na północ?
A ciebie to nie?
Wiadomo, Milten.
Nie lubię orków. Nic na to nie poradzę. Moje runy straciły moc. Nie sądzę, aby z pozostałymi magami ognia było inaczej. Wyruszę w podróż, aby nauczyć się prawdziwej, prastarej magii.
O czym ty mówisz?
Przed powstaniem run tylko nieliczne, niezwykle potężne istoty parały się magią.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Ta wiedza musiała zostać gdzieś zachowana. I to właśnie jej będę szukać.
Poczekam i popatrzę.
Powodzenia.
Powodzenia!
Dziękuję. Jeszcze się spotkamy.
Na pewno.
Na to wszystko się skończy.
Jak za starych czasów, co?
O, dokładnie, kolego.
Powinien być mądrzejszy.
Co teraz zamierzasz?
Pójdę poszukać buntowników. Założę się, że część nadal żyje.
Przestań. I tak jest już źle.
Żebyś kurwa teraz miał ręki.
Pokaż mi, gdzie się ukrywają buntownicy.
To niedaleko stąd.
Powinien być mądrzejszy.
Chodź za mną.
No to ruszajmy.
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Ciągniemy pochodnie, zobaczymy jak tam. O, dobra.
Powinien być mądrzejszy.
O, normalnie 30 klatek jest ok. Czyli nie będzie problemu.
Nie przykładałbym do tego.
Już straciłem jeden, czekajcie, sobie trochę pasek zmienię. Czekaj, Gorn. W sumie to te strzały mi w pasku niepotrzebne. Dobra. Strzelec wyborowy, cel losowy.
Pokazałeś mu o jedną parszywą bestię mniej.
Tym mniej. Dobra, dawaj mięcho. Tamtego później załatwimy. No już jesteśmy prawie na miejscu. Nie jest to daleko.
Widzisz? Tu są. Wiedziałem. Mam nadzieję, że orkowie nigdy nie znajdą tej kryjówki. Zostanę tu jakiś czas, a później ruszam w dalszą drogę. Trzymaj się. Do zobaczenia.
Dobra, nie ma problemu. Ale w tym odcinku to będzie już wszystko z mojej strony. Jaki nocny Marek, patrzcie. 3:28. Zapisujemy. Pyk. Spójrzmy jeszcze na datę, żebym was nie oszukiwał. Widzicie. 12, 12, 13:55. Dobra, z mojej strony to tyle. Widzimy się, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Więc do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.